W zadaniu D, pradawne zwoje, mieliśmy daną taką grę, że dostaliśmy na wejściu ciąg binarny, na przykład jeden zero jeden zero zero. I mogliśmy modyfikować ten ciąg w taki sposób, że mogliśmy albo obrócić w jednym ruchu, obrócić ostatnią cyfrę, czyli dostalibyśmy jeden zero jeden zero jeden, albo mogliśmy znaleźć ostatnią jedynkę, czyli tutaj, i obrócić bit, który się znajduje na lewo od niej. Czyli w taki sposób dostalibyśmy liczbę jeden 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 zero zero. No i naszym zadaniem było sprawdzenie, yy, wypisanie takiego ciągu, że najmniejsza liczba operacji potrzebna, aby zamienić go w zero, będzie równa dokładnie n. Czyli trzeba wykonać n operacji, co najmniej n operacji, a, na, a nawet najlepiej to da się wykonać dokładnie n operacji, tak żeby dojść, tak żeby dojść, e, zmienić ten ciąg w zero. Pierwszą obserwacją w tym zadaniu jest ta, e, pierwsza obserwacja jest taka, że nigdy nie opłaca nam się wykonywać tej samej operacji dwa razy z rzędu. To znaczy, że gdybyśmy zamienili dwa razy ostatni bit na, z jedynki na zero, na przykład jeden zero jeden, możemy zamienić na jeden zero zero. Jak drugi raz wykonamy tę samą operację, no to dostajemy znowu jeden zero jeden, więc nie opłaca się, bo wróciliśmy do tego samego stanu. I z drugą operacją jest tak samo. Jeśli zamienimy bit przed ostatnią jedynką dwukrotnie, no to dostaniemy tą samą liczbę. Dlatego będziemy wykonywać operacje naprzemiennie na, na, na naszej liczbie. Drugim spostrzeżeniem jest to, że jeśli nie, że nie musimy tak naprawdę dążyć od naszej liczby do zera, tylko możemy iść od, od zera do naszej liczby. Zatem przyjrzyjmy się, jakie liczby możemy otrzymać na przemian, jeśli będzie, zaczniemy sobie od liczby zero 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 i będziemy wykonywać naprzemiennie nasze operacje. Zauważmy, że pierwszą operacją musi być zamiana ostatniego bitu, no bo nie, może, nie mamy tutaj żadnej jedynki. Nie możemy z-, zamienić liczby przed ostatnią jedynką, bo tu nie ma żadnej jedynki. Więc tak naprawdę to, co możemy zrobić, to po jednym kroku możemy otrzymać liczbę zero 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 jeden, po dwóch zero jeden zero zero jeden jeden, po trzech zero zero jeden zero i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to jest jedyne, jedyna ścieżka, którą jesteśmy w stanie przejść za pomocą tych zamian w naszym programie.
To w takim razie zobaczmy, jak się układają tutaj te nasze liczby. Tutaj mamy zamalowane na czerwono jedynki na ostatnim bicie, niebieskie, na niebiesko jedynki na przedostatnim bicie, na zielono jedynki na przedprzedostatnim bicie i tak dalej, i tak dalej. Za pomocą tego zapisu możemy zauważyć sobie regułę, kiedy nasza liczba będzie miała zera, a kiedy będzie miała jedynki. Widzimy, że te, te bity są niezależne od, od niczego, bo tak naprawdę co drugą operację będziemy robić e, zamiany ostatniego bitu. Te bity są zależne tylko od tych, więc ta sekwencja będzie się tu powtarzać cały czas. No i tak samo ta sekwencja też będzie się powtarzać cały czas i ta sekwencja też się będzie powtarzać cały czas. Oznacza to, że jesteśmy w stanie w dość prosty sposób wyznaczyć sobie ity bit naszej liczby. Po prostu każdy z bitów jesteśmy w stanie określić w czasie stałym za pomocą jakiejś potęgi dwójki. Czyli tak naprawdę jesteśmy w stanie znaleźć rozwiązanie naszego zadania w czasie od długości naszej liczby, czyli od logarytmu z n.